Cześć i czołem, z tej strony Karolina zero dziewięć osiem zero dziewięć K. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam y, wady i zalety V I P. No to zacznijmy najpierw od zalet. Zalety są takie, że pierwsza rzecz, że y, oczywiście dostajesz dużo star, Star Coins. Y, w przypadku V I P Elite na tydzień może to być dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, a zresztą zobaczymy. Y, Codziennie dostajesz po jednym diamenciku dwadzieścia Star Coins. Natomiast gdy masz V I P Elite, dostajesz co cztery minuty, możesz dawać co cztery minuty grafa. Natomiast zwykłym V I P y, możesz dawać co piętnaście minut, y, a Super V I P nie jestem pewna, więc nie chcę mówić. Gdy masz na przykład na miesiąc, y, dostajesz aż jedenaście tysięcy pięćset Star Coins V I P Elite. Natomiast, yy, natomiast diamencików osiemdziesiąt, więc jest to duża nawet zaleta. Możesz pisać kolorowym druczkiem. Ja już nagrywałam ten odcinek, ale nagrywam jeszcze raz, ponieważ cicho było mówione, nie wiem jak teraz będzie. Więc daję jeszcze raz. Tu oczywiście pozdrowię te osoby, które napisały mi przedtem. I to tak. Chciałabym jeszcze pozdrowić Wiktorię zero dziewięć osiem zero dziewięć, która jest jeszcze moją e, dziewczyną na MovieStarPlanet i kuzynką również. Taką bliższą, mieszkamy w tej samej miejscowości. Dominika Balicka, Domini-, Dominika kropka Balicka zero jeden dwa trzy cztery oraz y, Tamara S. Y, także chciałabym pozdrowić y, Kelsey jeden dwa trzy cztery pięć. Y, tutaj. Y, dobra, a teraz przejdźmy do wad. Wady są takie, raczej jeszcze zalety to y, możesz mieć więcej e, znajomych, e, lecz e, gdy masz więcej znajomych, to e, są także, jest także dużo e, lagów. E, dużo osób do ciebie pisze, że czy dasz, dasz mi coś z listy życzeń, prezent, grafa, no ale nic. I chciałabym też pozdrowić serca sześć dziewięć jeden pięć, specjalny odcinek dla V I P-ów. I przepraszam, jeżeli przyspieszę, ale to jest mój pierwszy filmik z takim programem, programem, więc nie wiem. Chciałabym także pozdrowić, yy, muszę podłączyć, yy, więc yy, użytkowników na MovieStarPlanet oraz moją siostrę, która koło mnie jest, Emilka siedem pięć pięć siedem, może do mnie pozdrowienia. To chyba było na ty-, by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenia. E, łapki w gó-, liczę na łapki w górę, o ile Wam się spodobał, o ile nie, to nie. I dziękuję. Papa. Jaki teledysk na YouTube z piosenką, czy co? Raczej to nie będzie teledysk. Dobra, cześć.